Dziesięć obrzydliwych ludzkich hipokryzji. jeden. Wstyd przed własną fotką na pulpicie smartfona. Ludzie wzdrygają się, by ustawić swoje zdjęcie jako tapetę, bo mogą wyglądać na zakochanych w sobie. Ale już postawienie fotki w ramce na biurku na widoku całego biura wydaje się zupełnie normalne. Nie wspominając o robieniu sobie kilku selfie dziennie. Witaj na kanale Zejdź Głębiej. Z ironią i nutką krytyki prześwietlimy najpopularniejsze przykłady ludzkiej hipokryzji, bo przecież łatwiej zauważyć ją u innych niż u siebie, prawda? Numer dwa. Proekologia tylko na pokaz. Noszą koszulki z hasłami o ratowaniu planety. Nie marnują jedzenia, a jednocześnie korzystają z plastikowych butelek czy podróżują samolotem na krótkie dystanse. To tak jak chwalenie się wielorazowymi słomkami, a kupowanie egzotycznych owoców transportowanych samolotem. Numer trzy. Irytacja czyjąś pewnością siebie, a podziwianie influencerów. Coś na styl w telewizji jest okej, ale nie obok mnie. Niektóre osoby w towarzystwie mogą wyrażać irytację lub niezadowolenie, gdy ktoś wykazuje nawet minimalną pewność siebie, interpretując to jako arogancję lub dominację. Jednak w zaciszu domowym fascynują się poradnikami typu jak być pewnym siebie. Numer cztery. Oszczędzanie z jednoczesną rozrzutnością. Można deklarować, że markowe ubrania to niepotrzebny wydatek, jednocześnie nie mając oporów przed zakupem najnowszego modelu smartfona czy innego drogiego sprzętu elektronicznego. Numer pięć. Wyśmiewanie, a potem januszenie. Na memach szydzimy z Januszy i Grażyn, ale gdy trafiamy na promocję w supermarkecie, to pchamy się z łokciami do kosza z przecenami, jak na wyprzedaży w Black Friday. Bo przecież okazja to okazja. sześć. Dezaprobata dla znajomości w urzędach, na korzystanie z rodzinnych pleców. Mówimy, że ten i ten ma gdzieś znajomości, że to jest niesprawiedliwe. Bo tylko w teorii wolimy uczciwą rywalizację. W praktyce nie widzimy niczego złego w telefonie do wujka z Rady Miasta, by coś przyspieszyć. Bo przecież to tylko drobna pomoc. Numer siedem. Deklarowana nienawiść do social mediów, a ciągłe odświeżanie powiadomień. Wszyscy krzyczymy, że media społecznościowe to zło. Manipulacja, uzależnianie i zabieranie czasu. Ale kiedy tylko pojawia się czerwony dymek z liczbą powiadomień, pędzimy sprawdzić, czy ktoś nas zalajkował. Numer osiem. Zachwyt nad sielanką i życiem w stylu slow, a oglądanie Netflixa do rana. Marzymy o wyprowadzce na wieś, blisko natury, bez zgiełku, bez tej przeklętej elektroniki. Ale co wieczór siedzimy do trzeciej, bo jeszcze tylko jeden odcinek, no i jeszcze jeden. Numer dziewięć. Selektywna tolerancja. Wszyscy są równi, ale w sumie tylko ci, którzy mi pasują. Kochamy podkreślać, że jesteśmy tolerancyjni i otwarci na ludzi odmiennych kultur czy orientacji. Jednak gdy nagle ktoś w bliskim otoczeniu podważa nasze własne wartości, robimy się agresywni i w duchu żałujemy, że w ogóle istnieje wolność słowa.
Numer dziesięć. Wegetarianizm w tygodniu, a w sobotę kebab. Na co dzień głosimy, że mięso szkodzi planecie i zdrowiu. Wszyscy powinniśmy je przynajmniej ograniczyć. Tylko że w sobotę nad ranem po imprezie kebab smakuje jakoś inaczej i tu już ekologia schodzi na dalszy plan. Tyle w temacie. Zapraszam na kolejny felieton. Tymczasem dzięki i do następnego.